Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Wiesz, lusterko prawe na Maździe z lat od 80 do 90 to nie tylko problem estetyczny. Może wpływać na bezpieczeństwo jazdy. Jak się z tym uporać? Zacznij od sprawdzenia, czy masz wszystkie narzędzia. Śrubokręt płaski, nowe lusterko, a może klucz imbusowy. Najpierw odkręć nakrycie ramionczkowe, tam są ukryte śruby mocujące. Uważaj, by nie uszkodzić plastiku. Jeśli lusterko jest elektryczne, rozłącz przewody. Znajdziesz je w tylnej części ramionczka. Zdejmij stary element, a nowy załóż na gniazdo. Dopasuj ruchome ramy i zapinaj zaciski. Sprawdź, czy dźwignie działają płynnie, a lusterko nie trzepocie. Gdzie szukać części? Wierzyj w sprawdzone hurtownie samochodowe lub sklepy online. Podaj model i rok produkcji, a dostaniesz pasujące lusterko. Uwaga! Niektóre wersje Mazda 121 trzeciej mają lekkie różnice w montażu, więc warto dopytać przed zakupem. A teraz, uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.